Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na webinarium surowcowym. Ja nazywam się Michał Stajniak i będę miał przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Dzisiaj wyjątkowo tylko i wyłącznie o jednym surowcu. Również dzisiaj nie było jak zwykle przeglądu surowcowego, tylko wyjaśniona sytuacja na rynku ropy naftowej, to co działo się wczoraj na rynku ropy naftowej, to co dzieje się obecnie i to co będzie się działo w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o rynek ropy, no to zachęcam do zapoznania się z tym artykułem, który niedawno opublikowałem właśnie na stronie xtb.pl. Tutaj jest generalnie tak pokrótce wyjaśnione, co stało się na rynku ropy naftowej, dlaczego ceny spadły poniżej zera i jak to w ogóle było możliwe, że te ceny spadły poniżej zera. Jakby tutaj za moment postaram się to wszystko jeszcze raz jakby wyjaśnić. Dodatkowo dodam jeszcze jakby sytuację związaną z funduszem inwestycyjnym w Stanach Zjednoczonych, który również jakby przyczynił się do tego, co obserwujemy w tym momencie na rynku ropy naftowej. No i oczywiście spojrzymy sobie na cenę, choć warto zauważyć, że przy obecnej zmienności, przy tym, co dzieje się na rynkowych fundamentach, ale również na fundamentach tych fizycznych, no analiza techniczna generalnie za bardzo w tym momencie nie ma sensu. Oczywiście patrzenie na niektóre rzeczy w przypadku analizy technicznej, niektóre rzeczy oczywiście zdają rezultaty, a natomiast taka klasyczna analiza techniczna to oczywiście, czy szukanie jakiejś formacji, no to oczywiście to w tym momencie nie ma za bardzo sensu. Oczywiście w tym momencie głównie patrzymy się na to, co dzieje się pod względem rynkowym oraz pod względem fundamentalnym. Więc ja tutaj powrócę do prezentacji. Tą prezentację sobie przybliżymy i w zasadzie możemy rozpocząć sobie naszą prezentację. Generalnie no, obserwowaliśmy wczoraj spadki kontraktu majowego, bo trzeba zwrócić uwagę na to, że to, co działo się wczoraj na rynku ropy, czyli to, że całe media trąbią o tym, że ceny spadły do poziomu minus 40 dolarów za baryłkę, za to, że generalnie niedługo ludzie będą dostawać pieniądze za to, że będą tankować benzynę, no to wiadomo, to jest tylko i wyłącznie takie spekulacje, nic nie ma to wspólnego z takim realnym zachowaniem rynku. No i jakby tutaj trzeba podkreślić to, że wczoraj spadek tych cen poniżej zera dotyczył tylko i wyłącznie kontraktu majowego. Jeżeli popatrzymy sobie na krzywą terminową na rynku ropy naftowej, no to widzimy, że oczywiście ta krzywa była dzisiaj skopiowana o poranku, więc jeszcze cena czerwcowego kontraktu, który w tym momencie jest tym benchmarkiem rynkowym, znajdowała się w okolicach 20 dolarów za baryłkę. No już wiemy, że w tym momencie ta cena nawet zaliczyła spadek w okolice 11 dolarów za baryłkę. W tym momencie jest to prawdopodobnie powyżej 15, natomiast o godzinie tam o poranku, już nie pamiętam, tutaj godzina 9:44 jest tutaj na screenie, prawda? O godzinie 9:44 ta cena znajdowała się w okolicach 20 dolarów za baryłkę, natomiast kontrakt majowy wtedy był poniżej 10 dolarów za baryłkę. Wczoraj cena ustalona w Cushing na poziomie minus 37 dolarów za baryłkę. Obecnym benchmarkiem, czyli tym kontraktem najbardziej płynnym jest kontrakt czerwcowy. I w zasadzie co stało się, że mamy spadek cen poniżej zera na kontrakcie czerwcowym. Generalnie mamy do czynienia z tym, że zwykle na rynku terminowym, na rynku kontraktów terminowych raczej wszystko jest rozwiązywane w sposób kasowy, czyli dochodzi do zamknięcia kontraktów. W jaki sposób dochodzi do zamknięcia kontraktów? Mając pozycję długą, chcąc wyjść z pozycji długiej na kontrakcie terminowym futures, musimy zająć pozycję odwrotną, czyli sprzedać kontrakt na dokładnie taką samą ilość ropy, czyli powiedzmy, jeżeli jesteśmy w pozycji długiej na czterech kontraktach na rynku ropy naftowej WTI na kontrakcie majowym i chcąc wyjść z tego kontraktu, czyli go zamknąć, musimy te cztery kontrakty również sprzedać.
No i oczywiście musi być też druga strona transakcji. Tą drugą stroną transakcji może być ta sama strona, która weszła z nami na ten pierwszy kontrakt. Czyli powiedzmy, jeżeli my kupiliśmy ropę, ktoś nam musiał ją sprzedać. Jeżeli my chcemy wyjść z tej pozycji, musimy sprzedać ropę i ta druga strona transakcji może jeżeli my sprzedajemy, no to odkupić i wtedy generalnie mamy zamkniętą tą jedną pozycję. Oczywiście doszło do takiej sytuacji, że wczoraj na rynku mieliśmy jeszcze około 16 tysięcy otwartych pozycji. To są pozycje zarówno długie, jak i krótkie. No i w momencie, kiedy pozycja długa chciała wyjść z tych pozycji, czyli wystawić kontrakty, sprzedać te kontrakty, okazało się, że nie ma strony drugiej, czyli nie ma strony drugiej, która chciałaby odkupić te kontrakty. Co w tym wszystkim jest ważnego? Ważnego jest to, że w momencie, kiedy nie dokonamy zamknięcia kontraktu, czyli nie otworzymy tej strony drugiej, wtedy broker jakby nie scali nam tych dwóch pozycji i nie dojdzie właśnie do zamknięcia tej naszej transakcji, to przy wygasaniu kontraktu ten kontrakt oczywiście obowiązuje. W przypadku ropy WTI, kontraktów na ropę WTI, mamy dostawę fizyczną, czyli w momencie, kiedy kontrakt wygasa, a ten kontrakt majowy wygasa nam dzisiejszego dnia, no to oczywiście strona długa zobowiązuje się do tego, żeby tą ropę odebrać. Mamy z drugiej strony oczywiście stronę, która zobowiązuje się nam tą ropę dostarczyć. Zazwyczaj są to producenci, no ale oczywiście nie zawsze są to tylko producenci. Tutaj również dochodzi do spekulacji, prawda? Natomiast w tym momencie mieliśmy dużą właśnie ilość pozycji długich otwartych na rynku, natomiast nie mieliśmy chęci do tego, że jeżeli mamy długą pozycję, prawda, no to chcąc wyjść z tej długiej, musimy tą sprzedać, natomiast nikt nie chciał od nas tej ropy odkupić. Natomiast ta pozycja, która oczywiście ci, którzy wcześniej nam sprzedawali tą ropę, no to nie chcieli wchodzić w tą transakcję drugą, czyli wciąż jakby chcieli być w tej pozycji krótkiej, czyli zawierając powiedzmy gdzieś tam ten kontrakt po wyższej cenie, wciąż jakby zarabiali na tym, że byli po tej stronie krótkiej. No i oczywiście to, że mamy po wygasaniu kontraktu taką sytuację, że jesteśmy zobowiązani do odebrania tej ropy naftowej, no to rodzi się nam tutaj dosyć spory problem, bo oczywiście musimy gdzieś tą ropę składować, prawda? Mamy oczywiście ograniczoną ilość magazynów w Stanach Zjednoczonych. Co więcej, jakby kontrakty na rynek ropy naftowej rozlicza się w Cushing, to jest mniej więcej w środku Stanów Zjednoczonych, tam zbiega się większość rurociągów, ropociągów w Stanach Zjednoczonych i również stamtąd biegnie kilka ropociągów na wybrzeże do rafinerii. No i jakby tam najwięcej tej ropy się składuje ze względu na to, żeby móc szybko sprzedać ropę. Czyli mamy ten problem związany z tym, że dużo ilość inwestorów, która kupowała ropę, nie była w stanie wyjść z pozycji, czyli szukała możliwości sprzedaży ropy naftowej i oczywiście ta cena była sukcesywnie obniżana, chcąc właśnie wyjść z tych pozycji i nie musząc martwić się o to, aby właśnie martwić się tym problemem odebrania ropy naftowej, bo oczywiście jakby miejsce jest ograniczone, a dodatkowo no trzeba również za takie miejsce zapłacić, bo również trzeba pamiętać o tym, że składowanie ropy naftowej kosztuje. Generalnie jest to składowanie ropy naftowej mniej więcej wynosi od 25 do 50 centów za baryłkę ropy naftowej. No ale w momencie, kiedy mamy taką sytuację, kiedy tak duża ilość baryłek na rynku ropy naftowej pozostała wciąż handlowana, no to okazuje się, że znalezienie takiej ilości magazynów wydaje się wręcz niemożliwe. Oczywiście teoretycznie zakładając, że ta ropa, która jeszcze była wczoraj handlowana i dzisiaj w zasadzie jest jeszcze handlowana, to było około 16 tysięcy kontraktów. Jeżeli ta ropa jeszcze znajdowała się u producentów i nie była w Cushing, no to mamy 16 milionów baryłek. Teoretycznie te 16 milionów baryłek mogłoby być przetransportowane do Cushing, no i wypełnić niemal w pełni to, co zostało jeszcze, te wolne magazyny ropy naftowej w Cushing, więc to kompletnie mogłoby doprowadzić do wypełnienia tych magazynów na rynku ropy naftowej. No i oczywiście ci inwestorzy, szukając właśnie możliwości składowania ropy naftowej, Te ceny obniżali i ta cena odzwierciedlała nam w zasadzie koszty magazynowania krótkoterminowego na rynku ropy. Tutaj widzimy, warto zauważyć właśnie to, o czym mówiłem, czyli 16 tysięcy kontraktów było wczoraj jeszcze otwartych na kontrakcie majowym na rynku ropy naftowej, natomiast ilość kontraktów czerwcowych otwartych, zarówno oczywiście po stronie długiej, jak i krótkiej, wynosiła no, zdecydowanie powyżej pół miliona. Tutaj odzwierciedlenie tego, jak wyglądało dzisiaj o poranku cena kontraktu czerwcowego, kontraktu majowego, dodatkowo wolumen. Widzimy, jak niski wolumen był na ropie, właśnie na ropie majowej, tylko i wyłącznie 2489 wolumenu, czyli jakby tutaj zmiana tych kontraktów tak niska, czyli generalnie tych transakcji było przeprowadzanych naprawdę bardzo, bardzo mało, co obrazuje, że nikt tej ropy po prostu nie chciał kupić, nie było tej ropy gdzie składować, bo trzeba też również pamiętać o tym, że pomimo tego, że miejsca do składowania ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych jeszcze jest trochę, również w Cushing około 30 milionów baryłek jeszcze jest wolnego miejsca, no to oczywiście to miejsce mogło być już wynajęte. Te magazyny zazwyczaj są wynajmowane na długi termin, więc w momencie, kiedy trzeba było liczyć się z tym, że trzeba będzie odebrać tą ropę naftową w dniach od 1 maja do końca maja, bo tak jakby rozlicza się kontrakty, czyli jeżeli jesteśmy w posiadaniu majowego kontraktu i ten kontrakt wygasa, no to jesteśmy zobowiązani do tego, żeby odebrać ropę od 1 maja do końca maja. Natomiast już musimy być gotowi do tego, żeby odebrać ropę od 1 maja. Tutaj specyfikacja oczywiście na stronie CME można zobaczyć, jak można tą ropę odebrać. Tutaj musimy zapewnić możliwość przepompowania do magazynu, czy do danego ropociągu, czy możemy umówić się ze sprzedającym, w jaki sposób rozliczyć te kontrakty. Natomiast oczywiście mieliśmy sytuację taką, że ta strona krótka czyli no zazwyczaj producenci, mogła chcieć właśnie dostarczyć tą ropę po jakiejś tam danej cenie, aby pozbyć się właśnie problemu tego, że tej ropy jest zbyt dużo, bo ta ropa cały czas jest produkowana, natomiast popyt jest bardzo niski i stąd oczywiście wynika contango na rynku. I tutaj przedstawione, jak wygląda ilość zapasów ropy w Cushing. W tym momencie około 55 milionów baryłek w Cushing. Jutro zapasy DOE, więc warto oczywiście to obserwować, bo to będzie miało kluczowe w tym momencie znaczenie dla rynku ropy naftowej. W 2019 roku working storage, czyli taka robocza ilość maksymalnej składowanej ropy wynosiła około 76 milionów. Maksymalne wypełnienie zbiorników w Cushing to w tym momencie około 90 milionów, 91 milionów baryłek. Natomiast biorąc pod uwagę kwestie techniczne, kwestie logistyczne, to wypełnienie mniej więcej wciąż wynosi około 76 do 80 milionów baryłek, więc teoretycznie dodając tutaj te 15 milionów baryłek, zakładając oczywiście, że te 15-16 milionów baryłek na dzień to była tylko i wyłącznie strona długa i nie udało się jakby wyjść kompletnie z tych pozycji, no to mielibyśmy 70 tysięcy baryłek, czyli w momencie, kiedy tylko i wyłącznie jakby zakładając oczywiście, to jest bardzo duże uproszczenie, że wczoraj cała ta ilość pozycji, która pozostała, to były tylko i wyłącznie pozycje długie, no to zakładając to, moglibyśmy mieć teoretycznie, jeżeli wszystko zostałoby składowane, jeżeli jakby ta ropa nie była jeszcze składowana w Cushing i jakby miałoby dojść do tego, że ta ropa ma być składowana w Cushing, no to mielibyśmy wzrost do 70 milionów baryłek na dzień. To oczywiście jest bardzo duże uproszczenie, natomiast jakby pokazuje to skalę problemu tego, że nie ma po prostu w tym momencie miejsca do składowania ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych. Kolejny slajd pokazuje nam, gdzie w tym momencie jesteśmy względem tego, jak się nam zachowywało to historycznie w ostatnich 5 latach. Ostatnie 2 tygodnie dodatkowo to wzrost o około 6 milionów baryłek w tygodniu w Cushing, co dawałoby nam informację o tym, że w przeciągu zaledwie 4 do 5 tygodni jesteśmy w stanie wypełnić całość wolnego miejsca magazynowego w Cushing właśnie w Stanach Zjednoczonych, co pokazuje, że jesteśmy naprawdę na krawędzi. Biorąc pod uwagę to, jak jest niski popyt, że wciąż produkuje się naprawdę bardzo dużo w Stanach Zjednoczonych, no to okazuje się, że może tego miejsca po prostu nie być. Dlatego producenci mają pewien problem z tym, żeby z tej ropy się generalnie pozbyć. No i oczywiście producenci też mają problem związany z tym, że wygasanie produkcji, nagłe wygasanie produkcji może być bardziej kosztowne niż to, żeby na przykład ropę naftową po prostu wylać z powrotem do ziemi, ale oczywiście to nie jest możliwe ze względu na regulacje środowiskowe, więc o tym też trzeba pamiętać, więc samo nie jest możliwe to, żeby ropę po prostu wylać gdzieś obok, więc teoretycznie producentom może się opłacać sprzedawać ropę po ujemnej cenie, czyli zapłacimy komuś za to, żeby tą ropę odebrał, abyśmy my mogli dalej produkować i sprzedawać na przykład ropę terminowo w dalszych kontraktach. To również może być związane z tym, że właśnie wczoraj producenci czy ci, którzy byli w posiadaniu ropy naftowej tej majowej, chcieli właśnie doprowadzić do tego, żeby część miejsca się zwolniła, sprzedając tą ropę, którą w tym momencie mają, robiąc miejsce na ropę tą, która dopiero będzie wyprodukowana i sprzedając ją po oczywiście wyższych cenach terminowych. Czyli widać, że w tym momencie najbardziej opłaca się tą ropę naftową składować. No i problem jest taki, że po prostu tego miejsca nie ma i ceny w krótkim terminie będą pod presją. No i widać było dzisiaj o poranku właśnie taki problem związany z tym, że ta presja na rynku ropy jest wciąż bardzo duża, bo jeżeli teraz mamy taki problem, że brakuje nam miejsca, no to taki problem będzie istniał również za 2, 3, 4 czy 5 tygodni, jeżeli sytuacja pod względem popytu czy produkcji się nie zmieni. I tutaj chciałbym nadmienić kolejną rzecz, o której pisaliśmy w ostatnim czasie, która jest dosyć ciekawa. To ilość napływu środków do pewnego funduszu w Stanach Zjednoczonych, United States Oil Fund, w skrócie USO. Tutaj widzimy przeogromny wzrost ilości jednostek notowanych właśnie tego funduszu. Około 700 do 800% wzrostu, jeżeli chodzi o ilość jednostek właśnie tego funduszu. No i ten fundusz, jeżeli chodzi o kontrakt majowy, w momencie kiedy fundusz rolował swoje pozycje, był w posiadaniu około 30% wszystkich kontraktów. W tym momencie, po tym rolowaniu, oczywiście to, że ten fundusz był w posiadaniu tych majowych kontraktów, to dodatkowo doprowadziło nam do spadków wcześniejszych majowego kontraktu i właśnie tego rozszerzenia się tego contango, prawda? To contango powiedzmy tam było około wtedy 7 dolarów na baryłce. Natomiast w tym momencie te kontrakty majowe zostały, oczywiście wiele dni temu, zostały zrolowane na kontrakt czerwcowy i w tym momencie fundusz USO jest w posiadaniu około 23% kontraktów, 23% kontraktów czerwcowych. 136 tysięcy pozycji długich na rynku ropy naftowej na kontrakcie czerwcowym, 136 tysięcy. Jeżeli popatrzymy sobie na ilość kontraktów wszystkich otwartych, prawda, mamy 582 tysiące kontraktów. W tym mamy kontrakty długie oraz kontrakty krótkie, więc trzeba zauważyć, jak dużą pozycję na rynku ma właśnie ten fundusz. To jest przeogromna pozycja i właśnie to prowadzi do takich anormalnych sytuacji na rynku ropy naftowej, bo trzeba powiedzieć, że owszem, to jest 23% pozycji, natomiast jeżeli chodzi o stronę długą, to może być nawet 50, a może i nawet więcej procent pozycji, więc w momencie, kiedy fundusz będzie to rolował, tutaj powstanie ogromna podaż na rynku. Już w tym momencie jest widoczne rolowanie z tej strony, bo już fundusz w zeszły piątek zaczął kupować kontrakty lipcowe. Widzimy 28 tysięcy kontraktów lipcowych już kupionych tutaj z dwóch różnych giełd, czyli w sumie mamy 33 tysiące, mniej więcej ponad 33 tysiące kontraktów, więc już w tym momencie dochodzi do rolowania kontraktu ze strony właśnie tego funduszu. Teoretycznie ten fundusz według swoich wytycznych powinien rolować w dniach 5 do 8 maja, więc wtedy powinniśmy mieć dosyć sporą podaż na rynku, czyli dosyć mocną wyprzedaż. Natomiast biorąc pod uwagę to, że obecnie niemal wszyscy wyprzedają ropę, no to prawdopodobnie to rolowanie będzie następowało również w kolejnych dniach. Można zobaczyć na stronie tego funduszu, czy przypadkiem fundusz nie zawarł nowych pozycji, więc można zobaczyć, jak postępuje rolowanie ze strony tego funduszu. Być może już w tym momencie roluje większość tych swoich pozycji. Oczywiście będziemy to obserwować i patrzeć, czy przypadkiem ropa czerwcowa nie zacznie spadać nam ponownie w okolice zera dolarów za baryłkę, czy nawet oczywiście niżej. Na razie CME oczywiście wczoraj dopiero powiedziało, że mogą być notowane ujemne ceny, natomiast to dotyczyło tylko i wyłącznie kontraktu majowego. Nie wiadomo, czy dotyczy to również kontraktu czerwcowego, ale prawdopodobnie tak, więc oczywiście trzeba uważać na to, że teoretycznie najpóźniej 5 do 8 maja nastąpi ogromna podaż tych kontraktów czerwcowych, bo tak jak już powiedziałem, wychodząc z kontraktu terminowego futures, z pozycji długiej trzeba tę pozycję sprzedać, czyli potrzeba znaleźć drugą stronę transakcji, czyli powstaje nam dosyć spora podaż na rynku i ceny po prostu spadają, tak jak to było wczoraj, że po prostu strona długa szukała możliwości wyjścia z tych kontraktów, aby nie musieć właśnie fizycznie odbierać tej ropy, więc na to proszę również zwrócić uwagę. I oczywiście krótkie spojrzenie na cenę. Oczywiście tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że no, jakakolwiek analiza techniczna w tym momencie za bardzo nie ma sensu, bo oczywiście te ruchy na rynku ropy naftowej są szalone. No, wystarczy zobaczyć, że cena od dołka odbiła o 40% w przeciągu zaledwie kilku minut. Sama cena, prawda, dzisiaj wystarczy sobie spojrzeć, kiedy mieliśmy otwarcie, prawda, sama cena dzisiaj spadała nawet o 40%, więc tu te ruchy na rynku ropy są naprawdę szalone. Oczekuję tego, że jednak presja na rynku ropy się wciąż utrzyma.
Bo no, mamy taką sytuację, kiedy ilość pozycji długich jest w posiadaniu w dużej części jednego funduszu i ten fundusz w końcu będzie musiał z tych pozycji wyjść, więc to powoduje, że oczywiście ten fundusz ma pewien problem, bo oczywiście może nie dojść do tego, żeby druga strona znalazła się po tych cenach, po jakich oczywiście ten fundusz by chciał. Taka sama sytuacja właśnie wystąpiła również wczorajszego dnia i być może również wystąpi w kolejnych miesiącach. Oczywiście ta sytuacja prawdopodobnie nie utrzyma się w nieskończoność. Oczywiście tutaj będzie musiał zareagować popyt, będzie musiała zareagować podaż, więc podaż prawdopodobnie będzie się obniżała. Wyraźne spadki aktywnych wież wiertniczych w Stanach Zjednoczonych, więc producenci w Stanach Zjednoczonych będą tą produkcję ograniczać. Oczywiście na rynku ropy Brent taka sytuacja raczej nie powinna wystąpić, żeby ceny spadły poniżej zera, bo oczywiście tutaj zupełnie inna sytuacja, jeżeli chodzi o dostawę ropy naftowej. Natomiast w Stanach Zjednoczonych właśnie ze względu na to, że miejscem dostaw jest Cushing, że przetransportować ropę z tamtej strony jest trudno, dodatkowo rafinerie w Stanach Zjednoczonych nie przyjmują ropy, to powoduje, że ceny generalnie spadają. Więc zachęcam jeszcze raz do tego, żeby zapoznać się z tym artykułem, który tutaj opisałem. Mam nadzieję, że nieco nakreśliłem tą sytuację, jak doszło do tego, że cena ropy spadła poniżej zera i jak ta sytuacja może wyglądać w najbliższych tygodniach. Natomiast oczywiście my się będziemy temu przyglądać i będziemy omawiać sytuację na bieżąco. Więc ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu i oczywiście zapraszam jutro na godzinę 8:30 na nasze poranne szkolenie. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.